Mikrotransakcje jeszcze do niedawna były domeną gier free-to-play, która umożliwiała zarabianie na siebie produkcjom, które dostępne są za darmo. Niestety, coraz częściej trafiają one również do gier, które kosztują niemałe pieniądze. Sprawa dodatkowo się komplikuje w momencie, gdy okazuje się, że wydawanie pieniędzy na wirtualne przedmioty sprawia, że nasza postać staje się potężniejsza w rozgrywkach wieloosobowych. Postanowiliśmy więc sprawdzić, czy można zrealizować to w sposób mniej szkodliwy dla graczy. Oto dziesięć gier ze sprawiedliwymi mikrotransakcjami. Numer dziesięć. World of Warcraft. Obecność tego M M O R P G może dziwić, to gra płatna z płatnymi dodatkami i comiesięczną subskrypcją. Nie da się jednak ukryć, że same mikrotransakcje nie mają tutaj wpływu na rozgrywkę. W wirtualnym sklepie gracze mogą nabyć na przykład wierzchowce czy zwierzaki towarzyszy, a nawet możliwość błyskawicznego podbicia do setnego poziomu doświadczenia, ale nie znajdziemy tu nic, co mogłoby dać nam przewagę nad innymi graczami. Zdobycie wyposażenia wiąże się ze spędzeniem długich godzin w rajdach lub rozgrywkach P V P. Numer dziewięć. Guild Wars dwa. Guild Wars dwa idzie o krok dalej niż World of Warcraft, będąc grą M M O R P G, która nie wymaga uiszczania abonamentu każdego miesiąca. Z tego powodu też dostępny w grze sklepik jest dużo bardziej rozbudowany niż ten u konkurencji. Mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z przedmiotami kosmetycznymi, chociaż nie brakuje i pewnych bonusów do rozgrywki. Nie są one jednak zbyt inwazyjne, a wiele przedmiotów możemy zdobyć bez większego wysiłku w samej grze. Numer osiem. Destiny dwa. O mikrotransakcjach w Destiny dwa było głośno na długo przed premierą gry. Mówimy bowiem o tytule dostępnym standardowej dla wysokobudżetowych gier w cenie sześćdziesięciu dolarów. Na szczęście po premierze okazało się, że jasne engramy zawierają przedmioty kosmetyczne i modyfikacje, które można zdobyć również podczas normalnej rozgrywki, a wirtualna waluta pozwala przyspieszyć ich zdobywanie, ale mimo wszystko nie pozwoli nam to sprawić, że nasz bohater stanie się niezwykle potężny. Numer siedem. Card Hunter. To nietypowa gra, która łączy w sobie elementy turowej strategii, gry planszowej oraz karcianki. Mogłoby się wydawać, że tworzy to idealny fundament pod mikrotransakcje, ale okazuje się, że wydawanie pieniędzy nie jest tu konieczne do dobrej zabawy. A nasze talie możemy rozbudowywać bez potrzeby robienia zakupów w wirtualnym sklepiku. Numer sześć. Team Fortress dwa. Team Fortress dwa zadebiutowało dziesięć lat temu, ale nadal cieszy się ogromną popularnością. Związane jest to nie tylko z satysfakcjonującym modelem rozgrywki, ale również z bardzo sprawiedliwym podejściem do mikrotransakcji. Gracze mogą wydać pieniądze na kosmetyczne przedmioty, zyskując tym samym status premium w grze, ale tak naprawdę nie ma to wpływu na samą rozgrywkę. Same czapki, bronie i skórki można też zdobyć w trakcie samej rozgrywki, bez potrzeby sięgania po portfel. Numer pięć. Overwatch. Z podobnego pomysłu korzysta również sieciowa strzelanka od firmy Blizzard. Kupując grę otrzymujemy dostęp do całej obecnej i przyszłej zawartości, w tym nowych map i bohaterów, którzy pojawiają się w tej produkcji w ramach regularnych aktualizacji. Pieniądze możemy wydawać jedynie na skrzynki z przedmiotami kosmetycznymi, ale możemy zdobyć je również za postępy w rozgrywce, jak na przykład awansowanie na kolejne poziomy doświadczenia.
Numer cztery. Heroes of the Storm. Firma Blizzard co miesiąc udostępnia graczom pulę bohaterów dostępnych za darmo, których można do woli testować przez siedem dni. Jeśli któryś z nich przypadnie nam do gustu, to możemy kupić go zarówno za prawdziwą gotówkę, jak i wirtualną walutę, którą otrzymujemy za rozgrywanie meczów i wykonywanie codziennych wyzwań. Nie brakuje tu również przedmiotów kosmetycznych, ale i te są możliwe do zdobycia bez potrzeby rzucania pieniędzmi w ekran. Numer trzy. Path of Exile. Wiele osób uważa Path of Exile za grę znacznie lepszą od Diablo trzy. Z pewnością wpływ na to ma również system, w jakim produkcja ta jest dystrybuowana. Można pobrać ją zupełnie za darmo. Cała zawartość jest tu również dostępna bez potrzeby wydawania chociażby złotówki. Dobrym pomysłem może być wydanie kilku dolarów na zwiększenie pojemności naszej skrytki, jednak nie jest to obowiązkowe, a cała reszta wirtualnych przedmiotów za prawdziwe pieniądze ma już znaczenie wyłącznie kosmetyczne. Numer dwa. Counter-Strike Global Offensive. C S G O to jedna z popularniejszych gier sportowych na świecie, a jakiekolwiek mikropłatności, które miałyby wpływ na rozgrywkę, przyczyniłyby się do zaburzenia balansu. Nic więc dziwnego, że twórcy na nic takiego się nie zdecydowali. Za pieniądze możemy kupić tutaj skrzynki z wyposażeniem, które zmienią wygląd naszych broni, ale nie będzie miało to wpływu na ich potencjał bojowy. Numer jeden. Dota dwa. Trudno znaleźć drugą grę, która podchodziłaby w równie sprawiedliwy sposób do tematu mikrotransakcji. Dota dwa dostępna jest za darmo i od samego początku mamy w niej dostęp do wszystkich grywalnych bohaterów. Pieniądze możemy wydawać na przedmioty kosmetyczne zmieniające wyłącznie wygląd postaci i chociaż niektóre z nich wyglądają świetnie, to nie mają wpływu na nasze możliwości na polu bitwy. Taki system wydaje się sprawdzać, bo gra od dłuższego czasu cieszy się ogromnym zainteresowaniem na platformie Steam. To było nasze zestawienie dziesięciu najbardziej sprawiedliwych gier z mikrotransakcjami, a jakie wy znacie i jakie, w jakie wy gracie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod filmem. Sprawdźcie koniecznie nasz fanpage, żeby być na bieżąco z naszymi odcinkami i skoro o odcinkach mowa, to zobaczcie ten, który pojawił się teraz na ekranie. Do zobaczenia i do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się, cześć!